Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Dane są liczby A, cztery pierwiastki z trzech, B, trzy pierwiastki z ośmiu, C, sześć pierwiastków z dwóch i D, dwa pierwiastki z sześciu. Która zależność jest prawdziwa? Wybierz odpowiedź spośród podanych. Więc na początek, żeby porównać te liczby, to muszę włączyć liczby, które stoją przed pierwiastkami do pierwiastków. Więc mam cztery pierwiastki z trzech. Ile to będzie? Czwórkę wkładam do środka. Jeżeli to jest pierwiastek drugiego stopnia, to dwie czwórki będą w środku i mnożymy. cztery razy cztery szesnaście, razy trzy czterdzieści osiem. Czyli liczba A to jest pierwiastek z czterdziestu ośmiu. Liczba B, dwie trójki wkładam do środka, trzy razy trzy dziewięć, razy osiem siedemdziesiąt dwa. Liczba C, sześć razy sześć razy dwa siedemdziesiąt dwa. Liczba D, dwa razy dwa i razy sześć to będzie dwadzieścia cztery. I teraz tutaj sobie pod tymi nierównościami zapiszę te pierwiastki. Liczba A to jest pierwiastek z czterdziestu ośmiu, liczba B to jest pierwiastek z siedemdziesięciu dwóch. I teraz, czy to jest prawda, że A jest większe od B? No nieprawda. Więc zaznaczam sobie nie. Tutaj podstawiam liczbę B i liczbę C. Te dwie liczby są równe. W związku z tym ta nierówność też jest fałszywa. Kolejne. A, pierwiastek z czterdziestu ośmiu, D, pierwiastek z dwudziestu czterech. Czy liczba A jest większa od liczby D? I to jest prawda. I sprawdźmy ostatnie. Liczba C to jest pierwiastek z siedemdziesięciu dwóch, liczba D, pierwiastek z dwudziestu czterech, to nie są liczby równe. Więc nasza odpowiedź to jest odpowiedź C. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.